Był to około listopad 2024. W szkole spotykałem się z Filipem, on mi ogólnie, on tam jest bardziej w tych tematach niż ja. On mi mówi, słuchaj, ogólnie jest sprawa taka, jest agencja taka, Wojtek Gola robi agencję. No i ogólnie tam aplikowałem, i żebyś też aplikował. I teraz, po tym czasie, wracamy do stycznia 2025. No, jasne, aplikuję. I tutaj chyba zacznę od tego, że powiedzieć właściwie to jest to Influo. Influo to jest agencja stworzona przez, no, Wojtka Gola, jak to mówił wcześniej, Filip Filipos, serdecznie go pozdrawiam. Polega ona na tym, że jesteśmy grupą, która robi live na TikToku i ogólnie się udziela na TikToku i my tam ogólnie, są też tam jakieś bitewki, nie bitewki i tak dalej. No, ale zanim do tego przejdziemy, to najpierw się cofnijmy jeszcze z moimi początkami. Zaczynając, <laughs> droga w agencji wcale nie należała do najłatwiejszych. Mając, idąc do agencji, dobytek wynoszący 200 obserwujących, przyszło mi się zmierzyć z pierwszą osobą, co tam jest taki Discord, co nie? Jest taki wielki Discord, tam było takie zapisy bitewki, nie, nie zapisy bitewki, tylko to było ten, zgłoś się na bitewkę, coś takiego, albo nie wiem. No, coś takie towarzyskie. No i ja tam sobie wrzucam i tam nagle pisze taki użytkownik kacperr_official, który będzie miał później jeszcze duże znaczenie w fabule, ale no, zgadzamy się na tą bitewkę, no, jest bitewka. Dzięki za różyczki. Jeśli ktoś jest ciekaw, czy po tej bitewce się załamałem, jak już przegrałem, to nie było tak do końca, bo Kacper później mi napisał, że w sumie mnie wesprze w każdej tam bitewce, no i w sumie było dobrze. Później przyszło, że poznałem Demona i w sumie tam powstało bardzo kultowe śmigiełko. Potem przyszedł czas, że mieliśmy na agencji pierwsze takie jakby rozmowę integracyjną i graliśmy sobie Gartic Phone'a. Tam zostałem, jakby to powiedzieć, zjedzony trochę za moje poglądy <laughs> religijne, to znaczy o to, że uznawałem wielkiego Polaka, no i musiałem sobie szybko go zmienić na innego nie Polaka, na takiego Travisa, ale to będzie też historia na inną pastę. To ogólnie rzecz biorąc, poznałem Hygocika, który też odegra kluczową rolę. W tym konkretnym <laughs> jeszcze nie było nic tam, ale z takich ciekawostek, ja i Filip zostaliśmy zapisani na jego fotelu, więc no. Potem był jeszcze Among Us taki grupowy i potem narodziła się nasza grupa nazwana Szefami. To byli szefowie ze Śląska, bo ogólnie byliśmy grupą ze Śląska, ale później Hygocik nie jest ze Śląska, więc powstały szefy. No, teraz sobie tak wspólnie działamy.
I później jeszcze z takich ciekawostek był turniej bitwowy, na którym ja padłem na Filipa, a Kacper padł na Emila. No i w sumie to była taka dość niefajna bitewka to były dla nas, bo ja odpadłem pod Kacper, a Filip i Hygocik później byli już w ćwierćfinałach i dopiero w ćwierćfinałach odpadli, a Emil to też miał taką dziwną sytuację. W sensie Emil, w sensie Demon. I teraz moje słowa podsumowania. Ogólnie dla mnie Influo jest spoko, bo zanim miałem Influo, to też zależy od tego, że miałem dobry przyrost, że miałem 200, a teraz mam 2000, nie wiem, chyba 500, nie wiem w sumie, ile mam na TikToku, bo rzadko zerkam. No to co, dzięki za tą animację, możecie zostawić łapkę w górę i w sumie możecie ten... A właśnie, zbieram podpisy z Influo, jeśli ktoś to będzie z Influo, niech każdy ktoś to coś napisze, jak do tego momentu doszedł.